Me, me. Me, me. Traktorek.
It was an ordinary sort of day at Family Farm.
Szpital. Na rodzinnej farmie był dzień jak co dzień.
The animals were grazing in the fields and the machines were chatting in their shed.
Zwierzęta pasły się na łące, maszyny zaś gawędziły w domku maszyn.
But Tech was very quiet.
Traktorek wcale się nie odzywał. Co ci się stało?
What's the matter, Tech? Cat got your tongue?
Zapowietrzyłeś się, traktorku?
Asked the spreader. I'm tired.
Jestem zmęczony.
I didn't sleep very well last night, said Tech.
Ostatniej nocy źle spałem.
I thought I heard someone tossing and turning in the night, said Tommy the trailer.
Rzeczywiście, tej nocy ktoś bardzo się wiercił.
Oh, what's bothering you?
Czy masz jakieś zmartwienie, traktorku?
Asked the spreader. Katie's going to hospital today because she keeps on having a sore throat all the time, said Tech sadly before he drove off to the shed, head down and eyes to the ground.
Kasia idzie do szpitala. Bardzo często boli ją gardło. Traktorek był przygnębiony. Smutny i markotny wyjechał z domku maszyn.
But for how long would Katie be in hospital?
Jak długo Kasia zostanie w szpitalu?
And when would she be coming back?
Kiedy wróci do domu? I co to takiego ten szpital?
And what exactly was a hospital? Tech wasn't very sure about that.
Tyle pytań i żadnej odpowiedzi.
So on he went towards the house.
Traktorek postanowił pojechać do domu. Po drodze przypomniał sobie, że Kasia jest chora, to znaczy ma chore coś takiego, co ma długą nazwę i to coś związane jest z gardłem.
And then he remembered. Katie was ill because she had, she had something with a very long name that described the kind of sore throat that she had. A very, very long name indeed, beginning with a T.
Zaczyna się na literę Z. Zdaje się, że to jest zatkanie.
Now then, what was that word?
Nie, chyba raczej zalanie.
Ta, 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 Galloping gaskets, it's far too long for me to remember, sighed Tech.
Na sparciałe uszczelki, nie pamiętam nazwy tej choroby.
But it didn't matter because Katie would be sure to remember.
Ale Kasia na pewno ją pamięta.
Beep, beep!
Me, me.
Katie, where are you?
Kasiu, gdzie jesteś?
Tech hooted his horn. Here I am, said Katie happily.
Jestem tutaj, traktorku.
Tech was very surprised.
Traktorek był nieco zaskoczony.
He had expected that Katie would be very worried.
Spodziewał się, że Kasia będzie zdenerwowana.
Do you have a t t t t?
Czy ty chorujesz na zatkanie? To znaczy, na co ty właściwie jesteś chora, Kasiu?
Oh, what is it called again? Asked Tech.
Nie na zatkanie, tylko na zapalenie migdałków.
Tonsillitis, said Katie. Yes, tonsillitis, said Tech carefully.
A tak, zapalenie migdałków.
No, I haven't.
Wiesz, traktorku, ja wcale się nie denerwuję.
Katie was hoping that she would never have tonsillitis again because she was going to hospital to have her tonsils taken out that very day.
Kasia szła do szpitala, żeby lekarz wyciął jej migdałki. Wtedy skończą się jej problemy z gardłem. Czy nie boisz się iść do szpitala, Kasiu?
Aren't you afraid to go to hospital, Katie? Asked Tech. Not at all, said Katie, shaking her head.
Nie boję się, traktorku.
She had been in hospital before, but Tech had no idea what sort of a place it was.
Kasia już wcześniej była w szpitalu, ale traktorek nigdy jeszcze nie widział szpitala.
Would you like to come with us?
Chcesz z nami pojechać, traktorku?
Asked Katie.
O tak, bardzo chcę.
Oh, yes, please. Tech was thrilled.
Mom!
Mamusiu, traktorek chce z nami pojechać do szpitala.
Katie shouted to Molly, who was about to clean the windows. Tech wants to come to the hospital with us. Well, Tech, if you're coming with us, I'd better clean you up right now.
Skoro jedziesz z nami, trzeba cię troszkę umyć.
And instead of using the water to wash the windows, Molly and Katie washed Tech.
Kasia i Zosia zamiast myciem okien zajęły się myciem traktorka.
Galloping gaskets!
Nasflaczałe opony.
Close your eyes, Tech, said Molly.
Zamknij oczy, traktorku.
But I had a wash yesterday.
Ale przecież myłem się wczoraj.
Oh, oh,
Ha, ha, hi, hi. Przestań, Kasiu, łaskoczesz mnie.
<laughs> Stop it, Katie! You're tickling me! He laughed as Katie washed his wheels.
Podczas mycia traktorek śmiał się głośno.
And after everyone and everything had been loaded into the car, Molly, Katie and Tech started off on their journey.
Wkrótce wszyscy już byli gotowi do drogi i po chwili wyjechali w podróż do szpitala.
The hospital was quite far away from Family Farm, and the journey was long.
Szpital leżał dość daleko od rodzinnej farmy i była to długa podróż.
But at last, there's the hospital, said Molly.
Wreszcie przyjechali.
Galloping gaskets, that's a ginormous building, said Tech.
Jesteśmy na miejscu. Nasparciałe uszczelki, ależ to ogromny budynek.
He had never seen so many windows in his life.
Traktorek nigdy wcześniej nie widział tylu okien.
And after parking tidily, the three of them went to look for the entrance.
Po zaparkowaniu cała trójka udała się do drzwi wejściowych.
Are you all right, Katie?
Czy wszystko jest w porządku, Kasiu?
Asked Molly.
Wszystko dobrze, mamusiu.
Fine, Katie nodded bravely. Come on, Tech, said Katie.
Chodź, traktorku.
But where had he got to now?
Gdzie on się podział?
Oh, what a lovely scent, said Tech as he smelled the colourful flowers.
Jakie wspaniałe bukiety kwiatów.
Would you like to buy some flowers?
Czy chcesz kupić jakiś bukiet?
Asked the man courteously. Tech!
Traktorku, chodź już, proszę.
Molly was calling him. Oh, got to go. I'll call back later, said Tech.
Teraz nie, wrócę później. Zapraszam, do zobaczenia.
Okay, see you then. Bye.
Którędy mamy iść, Zosiu?
Which way now, Wally? Asked Tech. This way, she said.
Tędy, traktorku.
This place is very clean, thought Tech.
Jak tu przyjemnie i jak czysto.
There was no muck or dirt or mud on the floor, just a nice clean smell everywhere in the long tunnels that seemed to go off in every direction.
Traktorek był pod wrażeniem. Wszędzie panował ład i porządek i we wszystkich korytarzach tak przyjemnie pachniało. Gucio Przyczepa byłby zachwycony tymi długimi korytarzami.
Tommy the trailer would be delighted if he were to be hauled along all these corridors, thought Tech. Hello, Katie and Molly. Welcome to the children's ward, said the nurse.
Jak się masz, Kasiu? Witaj, Zosiu. Witamy na oddziale dziecięcym.
Katie, you come with me to change.
Chodź, Kasiu, zaprowadzę cię, byś mogła się przebrać.
What a lovely place.
Cóż to za miłe miejsce.
There were paintings on the wall
Na ścianach wiszą piękne obrazki.
and lots of toys and bright, colourful curtains and bedclothes.
Wszędzie jest dużo zabawek i jest bardzo jasno.
Right, go to sleep now. Good night, darling, said Molly.
Teraz już śpij, kochanie. Dobranoc, Kasiu.
Good night, ma'am, said Katie.
Dobranoc, mamusiu.
Good night, Tech.
Dobranoc, traktorku.
Good night, Katie.
Dobranoc, Kasiu.
And in the far corner of the children's ward, Tech slowly closed his eyes.
Traktorek stał spokojnie w rogu sali. Po chwili też zamknął oczy.
Tonsillitis! Jeff had woken early at Family Farm, but the nurses and doctors and workers at the hospital got up even earlier.
Na oddziale wszyscy bardzo wcześnie wstali. Niektórzy chyba nawet w ogóle się nie kładli spać. Przynajmniej tak sądził traktorek.
To tell the truth, Tech didn't think that some of them went to bed at all. Are you ready, Katie?
Czy jesteś gotowa, Kasiu?
Asked the nurse. I am, replied Katie happily.
Tak.
Good luck, Katie, said Tech, hooting his horn.
Powodzenia, Kasiu.
Beep, beep, I'll be waiting for you.
Me, me, będę tu na ciebie czekał.
And Katie disappeared off down the hall to the theatre with Molly and the nurse.
I Kasia zniknęła gdzieś w korytarzu razem z Zosią i z panią pielęgniarką.
But Tech had plenty to keep him occupied until Katie returned.
Tymczasem traktorek był bardzo zajęty na oddziale dziecięcym.
He promised to give every single child in the ward a ride on his back.
Każdemu z małych pacjentów obiecał wspaniałą przejażdżkę.
And it didn't seem long before Katie was back in her bed.
Po jakimś czasie wróciła Kasia. Kasiu!
Katie, whispered Tech, but Katie was fast asleep.
Kasiu! Ale Kasia mocno spała.
I know what I'll do, said Tech.
Wiem, co zrobię.
I'll go and buy her a bunch of flowers.
Pojadę i kupię jej piękny bukiet kwiatów.
I'll come with you, said Molly.
Pójdę z tobą, traktorku. I oboje wyszli z sali.
And away they both went for a walk through the huge hospital. Which ones do you like?
Który z nich ci się podoba, traktorku?
Asked Molly.
Yy, chyba ten.
Oh, um, these, maybe. Oh, um, oh yes, yes, the yellow ones, please, said Tech.
Tak, ten żółty poproszę. Jest prześliczny.
They're very pretty. And after paying for the flowers, Molly and Tech hurried back to the children's ward.
Kiedy Zosia i traktorek zapłacili za bukiet, wrócili z powrotem na oddział dziecięcy do sali, gdzie leżała Kasia.
Look who's woken up now, said the nurse.
Zobaczcie, kto już się obudził.
Everything all right, Katie?
Dobrze się czujesz, Kasiu?
Asked Molly.
Tak, mamusiu.
Yes, Katie nodded. There you are, Katie.
Wspaniale. Za dzień lub dwa będziesz całkiem zdrowa.
You'll feel a lot better in a day or two, and you'll never have that horrible tonsillitis again, said Molly.
Nigdy już nie będą cię bolały migdałki. A ten piękny bukiet kwiatów podarujemy pani pielęgniarce.
Because you're better, we'll give the flowers to the nurse. Thank you very much, nurse, said Katie.
Proszę, to dla pani. Dziękuję za opiekę.
Oh, thank you, Katie.
Bardzo dziękuję, Kasiu. Ja też pani bardzo dziękuję.
Yes, thank you very much, said Molly. Right, shall we go?
Idziemy?
But where was Tech?
Ale gdzie jest traktorek?
Oh, Tech.
No tak.
And there he was, still playing with the children.
Traktorek bawił się razem z dziećmi.
Come on, said Molly.
Chodź, traktorku, wracamy. Do widzenia, traktorku.
Bye, the children shouted to their new friend.
And even though the hospital was a warm and friendly place, Katie and Teck were very glad to get back home to family farm.
Mimo że w szpitalu było miło i sympatycznie, wszyscy bardzo się cieszyli, że wracają do domu na rodzinną farmę.